Witam was serdecznie i o zdrówko pytam. U mnie jest i u was też musi być, no nie? Dobrze. Jak widzicie, troszeczkę to inaczej wygląda. Tutaj troszkę inaczej, a to głównie z tego powodu, że jak nagrywałem, nagrałem dźwięk, a nie przechwyciłem obrazu i wszystko musiałem wycofać do momentu z poprzedniego filmu i nadrobiłem to troszeczkę inaczej zrobiłem to. No trudno się mówi. Przytrafiło się mi, <laughs> nie chciałem tego zrobić, a zrobiłem jak zrobiłem. Dobrze, ale teraz gramy dalej. Ja sobie tutaj co chciałem zrobić. Aha, te kilofy to chyba za dużo, ale jednego zostawię. O, sobie tak podmienię. Łopat też za dużo nie mam, ale może starczy. Nie, no jedno by się przydało zrobić. Aha, co ja chciałem zrobić? Sobie jakieś wiaderka może na przykład i kompas. Ja wtedy robiłem kompas, ale teraz nie mam i muszę to zrobić. Tak. Pierwsza sprawa, kompas. To jest kompas. O, jest. Super, już mam. Teraz wiaderka. Wiaderka tu może będą. Bo może krówkę bym spotkał, to bym mleczko sobie wziął. No może jeszcze jedno. Jak już to dwa. O, jest. Kamienny miecz może być, na razie mi jest specjalnie niepotrzebny, ale jeszcze łopatę jakoś bym miał zrobić. No już mam na tyle, że mogę sobie żelazną pozwolić na przykład, co? Mam żelazo. Tak, ale nie widzę tu żelaznej łopaty akurat. Jest. O, trochę mocniejsza będzie, no nie? Dobrze. Zamykamy to. Odrzucamy. Wszystko. Tak, tak. Może to też.
Tak, tak. Drabinka też i schodki też. Żelazo też. Dwie łopatki, siekierka i jedna starczy. Nie zamierzam rąbać. O! Idziemy teraz pozwiedzać trochę okolice. Kompas mam? Mam? Mam. No to ja sobie tutaj go wezmę. Tak. O. Ja teraz jestem ciekawy, mogłem zostawić sobie. Ja gdzieś tu byłem, bo tutaj mi pokazuje, gdzie ja żem się zrespił, czyli na tym świecie. Gdzie to będzie? O, gdzieś tu. Czyli ja muszę trafić. Jak tu gdzieś będę, to trafię. Dobrze. Szukamy gdzieś jakichś baranków. Koniecznie jakichś baranków, bo ja bym chciał zrobić sobie łóżko. Żebym mógł... A, sobie od razu przygotuję nożyczki, żebym mógł szczyc. No nie? Myślę, że gdzieś znajdę, no bo to niemożliwe. Takie ładne pola. O, i nie, to kura, kurde. A ja myślałem, że już jest baranek jakiś. Jajo, po co mi jajko? Nie chcę jajek. Same kury, świnki. A tam? To są barany? Są barany. O nie, i to aż dwa. Jak tak się do niej dobrać? Jest, są. No to już jest łóżeczko. O, ojej, nie tem. O, jest, jest. Już mam. Super. No jeszcze może któraś sobie podje, to ja bym sobie jeszcze jedną wałękę, ale już dzięki. Wystarczy mi. Już mi wystarczy. O, któraś tam chapnęła. Proszę, to jeszcze. Ale aż trzy dostałem. No pięknie. No. Sobie idźcie. Dzięki za wełenkę. Idziemy zwiedzać może gdzieś tutaj jakieś wioska będzie czy coś. Ale kur to tutaj jest. Kraina bogata w zwierzynę, no nie? A co to tak, to świnka tak mocno tupie. Ojej, a tu co to jest? Zaraz to trzeba... Zerkniemy, co tutaj jest. Aliama. No nie, idziemy dalej. Patrzeć, co tutaj dalej będzie. Na razie nie jesteśmy zdobywcami jaskiń, no nie? Ja szukam jakiejś wioski. Żeby się udało coś znaleźć, nie? O!
Nie wiem, czy się mi uda znaleźć. Ile czasu mam? Mam od groma. To mogę się poszwędać, a tu znowu las. No proszę. Ale róże. No tak. Szukałem owiec, to teraz mam owiec, a owiec. Tu znowu dwie. Jeszcze i to akurat białe. O, widziałem Endermana. Ale ja nie chcę nim zadzierać teraz. Niech on sobie chodzi tam, gdzie chce. Swoimi drogami. O, i jeszcze raz dzięki. Nazbieram wełny, a wełny. Już mam dosyć. 12, o. Sztuk. To jest dużo. Tak. Gdzie tu? O, znowu tam są. Nie będę teraz ścigał. Teraz idę patrzeć, szukać, może jakąś wioskę znajdę, czy coś. Nie wiem. No chciałbym znaleźć. No tu pustkowia, kurde, ale ładne okolice. Nie powiem. O, jest! Tam jest domek. Oho! To coś żeśmy znaleźli. Jakąś wioskę żeśmy znaleźli. Jak tu jest domek, to znaczy, że coś tu będzie. No nie. Proszę. Ja muszę trochę drewna zebrać. Jeden domek jest. O, proszę. Z łóżeczkiem, ze wszystkim, a ja się martwiłem o łóżko. O. No to gdzieś to musi być dalej. Wioska to chyba tam u góry. Zrobimy takie wejście. Próbujemy. Tu już wiem, że jest łóżko. To można się będzie przespać. Tak? Ojej, pełno villagerów. Proszę. No super. Ha, mam wioskę. Jak to zrobić? To tak na oko wychodzi, jakbym tak sobie tutaj zrobił przejście. O. Zobaczymy, czy się mi uda. Od razu robię, działam. Do akcji wchodzę. A co? Można? No nie.
Tak, czy by wyszło? Tak. Będę musiał jakoś oznaczyć tą trasę. Tak jest. Żebym wiedział do mojej siedziby. O, a świetnie, no nie? O, i węgiel mam. Super. Uda się? Musi się udać, co nie? O, jest. Tak. O, jestem. Na jednym poziomie, no super. Udało się. A co to już ciemno? Wszyscy poszli spać, to ja idę do tego domku spać. Pierwszy raz się prześpię. No nie, a jak tu będzie villager? Nie ma. No to zamykamy się i śpimy. Słodkich snów, no postęp dokonany, pierwszy raz śpię. No nie powiem. O, jestem. Co to teraz tutaj jest? Muszę zobaczyć. Dużo tu villagerów? No jest. Hej, hej! A to zieloni villagerzy, fajni. Oj, strażnik jest, pilnuj, pilnuj ich tu wszystkich. I mały villager. To mają ładne jeziorko. Pięknie. To jest rzeka. Jakaś rzeka. No, podoba się mi. Nie będę specjalnie im niszczył tego. A tam co? Fruwające drzewa. <laughs> No klasa. Klasa, nie powiem. A tam co to tam jest? O, cześć. Ojajaj. I owce. Wszystko co potrzeba. Tam jeszcze coś jest. Co to tam jest? Muszę zobaczyć. Jak już tu jestem. O Jezusie kochany. Tak.
I tutaj też mieszkają, a nie mają jak schodzić? Oj, to trzeba im od razu zrobić to. Tak. Próbujemy im to zrobić. Połączenie z następną wioską. Tak? Żeby mi tu dobrze żyli. Lubię, jak gdzieś w pobliżu mam jakąś wioskę, przynajmniej się jakoś czuję inaczej. O Jezu. A ja miałem gdzieś żelazną łopatę. I już niewiele zabrakło. To ja może na tyle ziemi mam, że tu mu zrobię im. Tak. Albo tak. Może jeszcze jedno. Nic się nie stanie? Nie, on będzie chciał tu przechodzić, to tak zostawimy im to. Tutaj zrobimy tak. Gdzieś tam moja ziemia, ale dużo mam ziemi. Super. O, jest. Tak. I macie tutaj. No. Pięknie. He. A tu sobie ja może zbuduję kiedyś. O. W tym masywie. Ciekawe, jak to jest wysoko. Tu by tak zrobił. Tak? No to tu w tym kierunku byśmy poszli. O, jest, jest. Zaraz sobie tutaj zrobię coś. Tak. Może mnie tu staj. O. Ile czasu mam? Mam troszkę. To tu sobie jakąś budowlę później zrobię. Dobrze, będę wiedział o tym. Tak. I teraz muszę znaleźć do siebie do domu. Jestem <laughs> ciekaw, jak to się mi uda. Tak? Jak mój kompas pokazuje? Mój kompas gdzieś tam pokazuje, ale ja chciałem na to wyjście trafić. Jak ja tu przyszedłem, to gdzie to było? To było tu? Nie tu? To gdzie ja to wszedłem? Tu.
Nie, to my pójdziemy tak. Oj, mam dużo kamienia? Bardzo mało. Jak to zrobić? Ale mam 64 świeczki. Dobrze. To ja będę teraz znaczył. <laughs> Tak. A pochodnia? Może zdążę, jak nie, to będę miał kłopot. O. Jest. Jest. I będę pochodniami znaczył. Tak. To? Gdzie jest mój kompas? Ojej, ja żem wcale nie według kompasu szedł. Według zegara. O, tam mam iść według kompasu. Tak. Jest. No, koniki. Dobrze. Będę wiedział, że odwrotnie kompas igła wskazuje, to jest ten kierunek. O. Dobrze. O, jest. Tak. Jestem ciekaw, czy ja znajdę tą wioskę później. Tak. Ojej, a to co za wyjście. Ojej, tak mniej więcej. Później bym musiał jakąś drogę zrobić, nie? Czy co? Ojej. A tu co ja, jak mam iść? No to spróbujemy zbudować tak. Tak, jest.
Jest, trochę pokąpać też się trzeba, no nie? O, jest. Poczekaj, czekaj, czekaj, to tu. Gdzieś. Gdzieś tu. To może tu zrobię. Jeszcze jedno, o. Tak. I tamten kierunek. No nie. Ja już byłem koło tej rozpadliny. Ja ją znam. Może kiedyś tutaj zwiedzimy ją. Tak? Idziemy tu. Jestem ciekaw, czy odnajdę tę wioskę. <laughs> Tak? Ojej, to już jest mój domek. Super! Trafiłem. O, i tutaj sobie zaznaczę, żebym wiedział. O, gdzie to jest? Jestem w domu. No tak. Cała misja się udała. Wioska jest, wełna jest, mogę sobie, o, nawet pszenicki trochę zebrać. Nie mam za dużo, ale teraz już mam wioskę, to już się tak za bardzo nie boję. Dużo ziaren zdobyłem, 19 sztuk. Zawsze coś, no nie? O, tak jest. Jest. Gdzie tu jeszcze można dosiać? Tu można dosiać. Tu. O, tu jest nawet więcej niż kilka, żem nie dosiał, bo nie miałem ziaren. Nie? O. A teraz mogę sobie jeszcze tutaj motykę mam? Mam. No to brzegiem mogę sobie zrobić, no nie? Ile mam? 3, 4, 5. O, 5 ziaren mam. Trzeba naprodukować, może z rolnikami pohandlujemy trochę. No nie, no to trzeba uciekać do domu. O, tak, hop. Tak, i teraz deski i z dwa łóżeczka, dwa. Więcej nie robię. Tak, a gdzie łóżeczka będą? Może tu? Tu. No, coś zdawało się mi, że tutaj jest jedno.
Drugie. Wystarczy. Tak. I tu sobie ustawię łóżeczko. Tak. Jest. I jest. I witamy ranek już drugi raz się <laughs> przespałem. No super! To do zobaczenia do następnego odcinka.